Witam serdecznie. Mam w miarę przyzwoitą kartę. Mogę zgłosić dwa serca. Zgłaszam dwa serca, przyzwoite, król tref bez znaczenia. Gęste te serca. Król tref stracił zupełnie wartość. Powitałem. Happy win. Hapie wino. Wini z Norwegii. A po prawej Anna Maria z Włoch, co się nazywa Frezja. Anna Maria, piękne. No ja nie mam nic do dodania. Nie mam nadwyżek. No ten z Turcji, no to nie. On nie da grać. Kto jest zarządza stołem? A, Anna Maria. No i wistuj w kiera. Mhm. Pokazuję mu chodź, cokolwiek to znaczy. No nieszczęśliwie trzeba było zagrać w kiera. Oj, oj, oj. Na czym ten namysł? Oj, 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 to nie ma więcej kar? Jak wypadnie mojemu król, to gramy z szarlatanami. Nie wypadł. Jak mój miał singla karo, stół martwy.
Moje karo niepotrzebne. Pików on nie ma. Chyba jego ostatni trefl. Trzymaj karo. Króla kier wyrzucił. Miał i damę. To nie odebrał kiera. O! O! Napił się tego wina. Ile mogliśmy wygrać? Przegraliśmy całe mnóstwo, nie przegraliśmy. Sześć kierowych, pięć pikowych, jedenaście. jedenaście lew mogliśmy wziąć. Nie no, kara była do oddania. Piki mam dłuższe od kierów. A stref nie jest wielką wartością. To powinno być sześć pików. O! Nie dołożył ani do trzech bezatu. No trudno. Zobaczymy. Ma te ręce bezwartościowe. Stałem lewe na waleta kier i dobrze. Ale mu trafił. Frezi trafił kiery. O, impas. O, as. Zostało im cztery piki.
No daj pika. O, dama, no to resztę moja. Wygrałem ledwo co. Czy ja dziesiątkę gdzieś widziałem? O, widzę ją. Teraz mi się pokazała. <clears throat> Trzy, trzy bez atu lepsze było. Chociaż ja wiem, te misfity takie za pięćdziesiąt wpadłem. Bez atu otworzę z tą ręką. No, dawaj. To jest ta transfer na trefle. To jest transfer na trefle. Nie mogą być piki. Zobaczymy, co to jest. Wiskiera poproszę. Dobrze mówiłem. Póki co nie jest źle. W trefla nie może. W kara nie może. Pika też puszczy. Trafił w damę. No pięknie. Mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć lew mam. <clears throat> Bardzo dokładnie listują. Bardzo dokładnie obmyślają. No w karo powinien zawistować pod najsilniejszy stolik. Albo w trefla.
Nie będę go wyrzucał. Dziękuję. I zachowam piątkę karo do przejścia na stół. O! To liczymy lewy. Dwie mamy, dwie karowe to cztery. Trzy kierowy to siedem. Mało. Nie mogę im pasować waleta w tym momencie. O! Liczymy lewy. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Mało. To jeszcze raz musimy powtórzyć numer. Oni nie wiedzą, że czwórka jest przejściem. No to wygrałem. Nie chcę tam przechodzić. Zachowałem to przejście na koniec. A jak dobrze położyłem tu. I gdzie astrefl? I tu. A ja, ja spod asa z domu zalistował, ale spryciarz kropka p l. pięć jeden wygraliśmy. Takie trudne trzy bez atu. Ktoś jeszcze wygrał? Ktoś wziął nawet lewe więcej. Jak to możliwe? Znowu mam bez atu.
Co tam mogłem grać? Piki rozegrałem czujnie, zagrałem dwa razy do mariaża. To, że nie grali w trefle, świadczyło, że mam je pod impasem. Dama karo spadała, cztery karowe, trzy kierowe, siedem, dwie pikowe, dziewięć treflowa jeszcze. No zobaczmy, ile wina teraz wypił. Mam nadwyżki. Transfer na trefle, no. Ostatni gram, bo się zdenerwowałem. Nie dał rekontry mój. Zobaczymy, ile ma trefli. Powinien mieć pięć. A, to był transfer na kara. No to ja przepraszam bardzo. Dzięki temu nie muszę im pasować pików. O! Trefle zagram górą. To on dał transfer na kara. Mógł powiedzieć trzy bez atu.
Co ma matoły? Myślą, że damy pik. Myślą matoły, że będą damy pik im pasował? Tu powinna być dama pik. Tu było więcej kart, tu było więcej pików w długości. Nie, trzeba iść do domu.